El Chapo, Kryształowy Król, ojciec chrzestny świata narkotyków, ogłoszony w 2013 roku wrogiem publicznym numer 1. Gangster, którego organizację przestępczą można postawić w jednym rzędzie z Chicago Outfit Ala Capone i kartelem Medellin Pablo Escobara. Organizacja ta to kartel Sinaloa, który w czasach świetności odpowiadał za 80% ze wszystkich przemycanych przez granicę amerykańsko-meksykańską narkotyków. Jednak wyspecjalizował się w jednym z nich, metamfetaminie. Według badań przeprowadzonych przez DEA w 2011 roku miała ona aż 88% czystości. To tylko 11% mniej niż metamfetamina gotowana przez Waltera White'a w serialu Breaking Bad. Głównie dzięki temu produktowi El Chapo zgromadził majątek oszacowany przez Forbesa w 2011 roku na $1 miliard. El Chapo urodził się w 1957 roku. Chociaż w sumie to nie wiadomo, kiedy się urodził, bo inne źródła podają rok 1954. Za to pewne jest miejsce jego narodzin, wioska La Tuna w stanie Sinaloa w północno-zachodnim Meksyku. Jego prawdziwe imię i nazwisko to Joaquin Archivaldo Guzman Loera. Pseudonim El Chapo został mu nadany trochę później i w języku hiszpańskim oznacza krótki, albowiem Guzman ma tylko 168 cm wzrostu. Jego matką była Maria Consuela Roela Perez, a ojcem biedny rolnik Emilio Guzman Bustillos. Rodzina Guzmanów żyła w skrajnej biedzie. Aby dorobić, ojciec El Chapo hodował mak, który później sprzedawał lokalnym handlarzom narkotyków. Prowadzenie nielegalnych interesów nie było jego jedynym grzechem. Często pił i wpadał w napady złości, brutalnie bijąc swoje dzieci. Ze względu na stan finansowy i miejsce zamieszkania swojej rodziny, młody Joaquin nie miał szans na dobrą edukację. Czytać i pisać nauczył się w szkołach obiezdnych, które co jakiś czas przejeżdżały w pobliżu jego wsi. Większość czasu spędzał pracując z ojcem przy uprawie maku. Widząc, jak ojciec przepija całe zarobione pieniądze, postanowił wziąć sprawy w swoje ręce. W celu utrzymania szóstki młodszego rodzeństwa w wieku 15 lat założył własną uprawę marihuany. Krótko po tym ojciec wyrzucił go z domu i młody Guzman był zmuszony zamieszkać z dziadkiem. Joaquin chciał od życia czegoś więcej niż hodowla maku czy marihuany dla lokalnych dealerów. Postanowił skontaktować się ze swoim wujkiem Pedro Aviles Perezem, który był jednym z pionierów przemytu marihuany do USA. Młody Joaquin zbierał doświadczenie w branży pod czujnym okiem wujka. Odpowiadał za transport narkotyków z regionu gór Sierra Madre pod granicę ze Stanami Zjednoczonymi. El Chapo traktował swoją pracę bardzo poważnie, a niesubordynację karał kulką w potylicę.
Dzięki twardemu podejściu do sprawy jego przełożeni uznali, że warto zapoznać Joaquina z bossem kartelu, Miguelem Angelem Felixem Gallardo. Guzman przypadł bossowi do gustu i został jego szoferem. W wieku około 25 lat miał już bezpośredni kontakt z ludźmi na najwyższych szczeblach kartelu. Nabyte parę lat wcześniej doświadczenie w logistyce nie poszło na marne. El Chapo wkrótce został koordynatorem transportu kolumbijskiej kokainy do Meksyku. Znalezienie nowego szlaku przemytniczego przez kartele z Medellin i Cali stało się w połowie lat 80. konieczne. Czasy, o których mówimy, to okres wojny między Pablo Escobarem a kolumbijskim rządem. Na wojnie najbardziej skorzystały meksykańskie kartele, które od tego momentu zaczęły mieć coraz większy udział w rynku. Rozwój działalności przestępczej przykuł uwagę meksykańskich i amerykańskich organów ścigania. Jeden z agentów specjalnych DEA działający pod przykrywką w kartelu z Guadalajary, do którego należał El Chapo, został wykryty i brutalnie zamordowany. Wtedy Stany Zjednoczone na poważnie wzięły się za walkę z kartelem i w 1989 roku aresztowano jego bossa Felixa Gallardo. Kartel z Guadalajary rozpadł się na mniejsze kartele. Jednym z nich był kartel Sinaloa zarządzany przez El Chapo oraz Hectora El Güero Palmę, który współpracował z Guzmanem już w latach 70. przy transporcie narkotyków wewnątrz Meksyku. Nowi bossowie opracowali szlaki przemytu opierające się na sieci tuneli ciągnących się pod granicą amerykańsko-meksykańską. Biznes się kręcił i przynosił miliardowe zyski do czasu wybuchu wojny pomiędzy kartelem z Sinaloa a kartelem z Tijuany. Północno-zachodni Meksyk zapłonął, a ofiary liczy się w tysiącach. W tym czasie miało miejsce kilkanaście zamachów na życie bossów obu karteli. Najtragiczniejszy w skutkach miał miejsce w 1993 roku. Sicario z kartelu z Tijuany dostali cynk od informatora. Guzman znajduje się w swoim charakterystycznym białym samochodzie na parkingu lotniska w Guadalajarze. Sicarios odnaleźli wskazane auto i podziurawili je pociskami z AK-47. Okazało się, że osoba siedząca w samochodzie to nie Joaquin Guzman, a kardynał Juan Jesus Posadas Ocampo. Dla głęboko wierzącego katolickiego społeczeństwa był to szok. Meksykanie zwrócili się przeciwko toczącym wojnę kartelom, a szczególnie przeciwko El Chapo. Rząd Meksyku wzmógł działania przeciwko bossom karteli i Guzman musiał ukrywać się w różnych częściach Ameryki Środkowej. Ostatecznie został zatrzymany w połowie 1993 roku przez armię gwatemalską przy granicy gwatemalsko-meksykańskiej. Parę dni później został przekazany Meksykowi i skazany na 20 lat więzienia w placówce o zaostrzonym rygorze.
Jak się szybko okazało, więzienie było o zaostrzonym rygorze tylko z nazwy. El Chapo skorumpował wszystkich pracowników więzienia, zasypując ich tysiącami brudnych dolarów. Wszyscy chodzili jak w zegarku, działając zgodnie z życzeniami Guzmana. Był on wtedy w stanie zarządzać kartelem, siedząc za kratkami. W 1995 roku drugi boss kartelu Sinaloa, Hector Palma, został aresztowany i odcięty od swojej organizacji. El Chapo dotarł na szczyt hierarchii kartelu i stał się jego jedynym bossem. Zwycięstwo świętował wraz ze współwięźniami przez następne 6 lat. Organizowano imprezy pełne drogich alkoholi, narkotyków i prostytutek. Tak, nadal mówimy o sytuacji wewnątrz więzienia, o zaostrzonym rygorze w samym centrum Meksyku. W 1999 roku Guzman przyłączył do Sinaloa upadający kartel zajmujący się metamfetaminą. Restrukturyzował kryształowy biznes i przejął kontrolę nad prawie całą metamfetaminową branżą. Rozpoczął się okres świetności kartelu Sinaloa, który praktycznie zmonopolizował meksykański narkobiznes. W 2001 roku, aby uniknąć ekstradycji do Stanów Zjednoczonych, El Chapo pierwszy raz uciekł z więzienia. Oficjalnie zrobił to w wózku na brudne ubranie przy pomocy administratora więzienia. Najpotężniejszy boss narkotykowy w kraju wyjechał z więzienia w wózku z brudnymi ubraniami. Brzmi to niewiarygodnie i szacuje się, że aby było to możliwe, Joaquin musiał wręczyć strażnikom milionowe łapówki. Po ucieczce Guzman zaczął po kolei mordować swoich wrogów zarówno wewnątrz kartelu, jak i poza nim. W 2004 roku zlecił zabójstwo jednego z przywódców konkurencji wraz z jego całą rodziną. Wybuchła tak zwana meksykańska wojna narkotykowa, do której po wyborach prezydenckich w 2006 roku przyłączył się meksykański rząd. Nowy prezydent z góry założył, że policja jest zbyt przekupna i wysłał do walki wojsko. Szacuje się, że od 2006 roku do następnego aresztowania Guzmana w 2014 zginęło 120 tysięcy ludzi, a 30 tysięcy uznaje się za zaginione. Zatrzymanie El Chapo było poprzedzone latami przygotowań i poszukiwań. Meksykańscy komandosi ostatecznie namierzyli go na początku 2014 roku, gdy jeden z jego ochroniarzy wysłał wiadomość przez komunikator internetowy. Nad ranem o 6:37 65 komandosów zaatakowało apartamentowiec, w którym zatrzymał się Guzman. Przy pomocy termowizji ustalili, w których pomieszczeniach znajdują się ludzie i w ekspresowym tempie przeszukali je wszystkie. W końcu na czwartym piętrze trafili na El Chapo i jego żonę. Guzman miał przy sobie AK-47, lecz wiedział, że gdy tylko ruszy się w jego kierunku, komandosi nie będą się wahać i pociągną za spust. W ciągu 3 minut od rozpoczęcia szturmu doszło do zatrzymania najbardziej poszukiwanego człowieka na świecie od czasów zlikwidowania Osamy Bin Ladena.
O aresztowaniu El Chapo poinformował prezydent Meksyku na Twitterze. Joaquin trafił do Altiplano, najbardziej strzeżonego więzienia o zaostrzonym rygorze w Meksyku. Jak można było się domyślić, i tym razem uciekł w hollywoodzkim stylu. Po lekko ponad roku odsiadki, kamera w celi Guzmana zarejestrowała, jak ten nerwowo chodzi po celi tam i z powrotem. Wydawało się, że to nic niezwykłego, w końcu był więźniem nie mającym za dużo rozrywki. Nagle siadł na łóżku, ściągnął klapki i wszedł za ściankę prysznica. Jedynego miejsca w celi, którego nie obejmował zasięg kamery. Gdy po 25 minutach El Chapo nadal nie wychodził za ścianki, dyspozytorzy wysłali strażników, aby sprawdzili, co się tam dzieje. Okazało się, że więzień uciekł tunelem wykopanym z niemiecką precyzją, dokładnie pod prysznicem. W tunelu znaleziono motocykl na szynach, którym Guzman w czasie ucieczki przejechał około 1,5 kilometra. Tunel kończył się za miastem, na placu budowy domu, który idealnie maskował prawdziwy cel prac budowlanych. El Chapo krótko cieszył się wolnością. Już w 2016 roku został ponownie złapany, tym razem przez zwykłą drogówkę. Zaproponował policjantom typową latynoską umowę plata o plomo. Ci na nieszczęście zatrzymanego wybrali ołów. Zanim na miejsce dojechali sicario z kartelu Sinaloa, policjanci i zatrzymany byli już daleko. Guzman trafił do tego samego więzienia, z którego kilka miesięcy wcześniej uciekł. Jednak tym razem spełnił się jego najgorszy koszmar. W 2017 roku doszło do jego ekstradycji do Stanów Zjednoczonych. 2 lata później został skazany przez sąd w Ameryce na dożywocie plus 30 lat pozbawienia wolności. Został też zobowiązany do zapłaty 13 miliardów dolarów kary. Aktualnie w wieku około 65 lat odsiaduje wyrok w więzieniu o zaostrzonym rygorze na środku pustyni w stanie Colorado. Kartel Sinaloa nadal prężnie działa, codziennie przerzucając tony narkotyków przez granicę meksykańsko-amerykańską.